Kamera poszła.
Dawaj Maniek, to już się kameruje.
Akcja! I akcja!
Już porno obejrzy.
Dobra, no.
Akcja!
Dobra. Dzień dobry, dzień dobry. Wasi ulubieni motobliźniacy. Wiemy, wiemy, jedyni, ale dopóki nie ma innych, będziemy się tak tytułować. Z niecierpliwością czekamy na wiosnę, kiedy zaczniemy w końcu testować motocykle, ale dopóki nie możemy tego zrobić, troszeczkę umilimy wam ten czas.
Więc dzisiaj porozmawiamy sobie o typach motocyklistów.
I mogę się założyć, że każdy z was w swojej ekipie ma przynajmniej dwa, trzy, a może nawet cztery typy, które tu dzisiaj wymienimy. To co, zaczynamy?
No zaczynamy.
No to dawaj intro.
Jakie intro? Po prostu jadymy. Mogę ja zacząć?
Nie, ja zaczynam, ja zaczynam.
Ja zaczynam, jak? Mam dobre.
Ale musimy wprowadzić o tym kubku i o...
Ty zawsze pierdolisz najwięcej.
Dobra, dawaj, no.
Dobra, zanim sobie zaczniemy, odpowiem wam na jedno pytanie.
Co lubię w życiu robić, a potem zacznij to robić.
Dlaczego dzisiaj leży tutaj ten kubek?
Na bank nikogo to nie zastanowi.
Już spieszę wam wyjaśnić. Postanowiliśmy, że w każdym odcinku będziemy wam rozdawać gadżety.
Upominaj.
Jest jedna zasada, ale o tym później.
Teraz ja muszę wspomnieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Zauważyłem na naszych YouTubach, że przez twoje gadki skuterowe coraz więcej osób na naszym kanale zaczyna niezdrowo podniecać się tymi maszynami. Twój fanklub rośnie w siłę. Na początku to ja ci dogryzałem, teraz ty zaczynasz mi dogryzać, więc musimy zrobić z tym porządek. Od tej pory, jak tylko wspomnisz, że kochasz skutery bez powodu, kiedy nie będzie to odcinek dotyczący skuterów, będzie wyświetlać się animacja, którą specjalnie dla ciebie przygotowałem.
Nigdy, ale to nigdy nie przeproszę za miłość do skuterów.
Radek, dawaj animację.
Why? Brother, if you want your son high level wrestling, send him two, three years Dagestan and forget.
Mam nadzieję, że ta wstawka da ci do myślenia, ale my już zaczynajmy.
Przed wami numer jeden.
Czyli Ghost Rider. Zapytacie pewnie, dlaczego Ghost Rider? Bo jest to gość, o którym każdy słyszał, nikt go nie widział. Znacie pewnie przypadek, albo macie w swojej ekipie kolegę, który jak tylko w poniedziałek wspomnicie o jakimś wyjeździe, on na Messengerze jest pierwszy.
Mało tego, on nawet aranżuje te spotkanie.
Dokładnie tak. Po czym pisze, że dobra, ale żeby ten się nie ściemnił, żeby się tamten nie ściemnił, bo ja mam wol-, tak, bo ja mam wolne, jadę na bank.
Tylko bądź na bank.
Kiedy mówisz mu, że wyjeżdżamy o ósmej, on mówi nie, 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 wyjedźmy o siódmej, szkoda czasu, będziemy mieli więcej, albo nawet o szóstej wyjedźmy.
Tak.
Generalnie na Messengerze produkuje się cały tydzień.
Gość tworzy grupę na Messengerze o wyjeździe w ten weekend.
Wszystkich uczula na to, żeby nikt nie zrezygnował, po czym co się dzieje w sobotę rano?
Gość rezygnuje.
Dokładnie. O godzinie szóstej trzydzieści pisze, że jednak jemu coś tam wypadło, on musi zrezygnować, bo kot sąsiadki się rozchorował, bo jest zimno, bo ma jakąś tam sprawę do załatwienia.
Każdy z nas był kiedyś, chociaż raz, takim właśnie Ghost Riderem.
Dokładnie, ale tutaj jest mowa o Ghost Riderze, który jest z nim co tydzień, bo wszyscy w każdej ekipie Na bank jest gość, który więcej razy nie pojechał niż pojechał.
Chodzi nam o Ghost Ridera, który zawsze się ściemnia. Nie będziemy się tu bardziej produkować. Przed nami numer dwa.
Gość, który już wszędzie był motocyklem, wszystko widział, nic w Polsce na pewno nie robi na nim wrażenia, a nazwaliśmy go Znudziarz Alpejski.
Tak. Jest to typ gościa, którego jeżeli zaprosisz na wycieczkę, choćby nad morze, w Bieszczady, on ci powie, że taka wycieczka jest bez sensu, bo jeżeli nie wybieramy się do Pakistanu, to on nawet nie będzie pakował swojego G S-a.
Na jakich zakrętach byście nie byli, on powie, nie no, w Rumunii to były zakręty, tutaj to nie ma.
Tak. Pochwalisz się, że byłeś na przykład na Słowacji, jeździłeś sobie po górach i powiesz mu, że stacja benzynowa na Słowacji jest bardzo rzadko spotykana. On ci powie, że to wcale nie jest problem, bo jak on był w Tadżykistanie, to dopiero tam jest ciężko znaleźć stację benzynową.
Dokładnie tak. I tam musiał tankować paliwo do swojego buta, do kieszeni, do słoika po buraczkach i nie wiadomo do czego, więc na pewno w Polsce sobie poradzi.
Podjarałeś się tym, że w Bieszczadach spałeś pod tą wiatą? On spał w szałasie w Afryce z Afroamerykanami trzy noce. Ciebie obudzi rano dźwięk budzika z telefonu, jego budzą bębny oraz ryczenie lwów na sawannie.
Niektórzy twierdzą nawet, że kiedy był w Serengeti, sam król Lew oddał mu swoją koronę, a kiedy wracał z Grenlandii, jego motocykl był przewożony w samolocie, który prowadziły pingwiny z Madagaskaru.
Tak. Dobra, czekaj. Dobra, teraz ja.
To, co wam za chwilę pokażę, to ściśle tajny materiał. Slajdy szeregowy.
O, przepraszam, szefie. Nie wiem, skąd się tu wzięły te zdjęcia z wakacji. Au.
Jest to typ człowieka, który nawet nie myje swojego motocykla, po to, żebyś mógł powąchać piasek z Sahary.
Po czym jeszcze można go rozpoznać? W swoim motocyklu ma uchwyt na kubek do yerba mate. Na każdym postoju zamiast kawy będzie pił tą swoją ukochaną yerbę, czy...
Tak, my polecimy do Żabki, on, on sobie zaparzy yerba mate.
Tak. Czy inną maczę, którą dostał od jakiegoś tam szamana gdzieś tam nie wiadomo gdzie. Numerem trzy w naszym zestawieniu jest gość, którego na pewno znacie. W każdej ekipie jest taki gość. Ja jeszcze się nie spotkałem z ekipą, w której by nie było takiego gościa. My nazwaliśmy go planista totalny, czyli facet, który musi mieć zaplanowane wszystko od A do Z, a na słowo spontanicznie gość dostaje po prostu zawału. Jadąc nawet sto kilometrów od domu, musi wiedzieć, gdzie jest stacja benzynowa, gdzie może zjeść dobry obiad. Musi sprawdzić opinię oczywiście w Google, że nikt się tam nie otruł. Mało tego, on na ten obiad ma wyznaczone dwadzieścia minut, bo już o godzinie jedenastej czterdzieści trzy ma zaplanowane zwiedzanie zamku, który jest trzy kilometry dalej.
Kupując nowy motocykl, on nie sprawdza w nim V max-u. On tankuje go po sam korek, po czym jeździ, żeby sprawdzić, ile tak naprawdę może przejeździć na całym baku. On będzie miał tak, zapięty tutaj G P S, obok tego będzie miał zapięty iPhone z nawigacją.
Na zbiorniku paliwa będzie miał ten przeźroczysty tankbag, na którym będzie papierowa mapa w razie jakby elektronika zawiodła. Będziesz się bał zapytać albo zasugerować, że potrzebujesz zjechać, zrobić siku, czy nie wiem, rozprostować kości, bo on ma zaplanowaną trasę co do minuty. Jeśli o godzinie trzynastej trzydzieści nie będziecie w tym miejscu, Zrobicie taką obsuwę, że prawdopodobnie wypadną wam trzy miejsca turystyczne, które mieliście obejrzeć. Nie kupicie przez to magnesu z każdego z tych miejsc, a wiadomo, że taki gość jak nie przywiezie magnesu na lodówkę z każdego miejsca, w którym był, to tak jakby w ogóle nigdzie nie pojechał. Jeśli nie chcecie wykończyć takiego kolegi, to broń Boże, nie mówcie mu, że nie wiemy, gdzie mamy dzisiaj nocleg. Tam, gdzie dojedziemy, czegoś poszukamy, ewentualnie na kolacji poszukamy czegoś i nieważne, o której tam zajedziemy, nocleg i tak znajdziemy. Jeśli powiecie coś takiego przy planiście totalnym, macie gwarancję, że gość wyląduje w szpitalu.
Małe ogłoszenie parafialne. Bardzo wam dziękujemy, że jesteście z nami, że oglądacie nas, że klikacie lajki.
Krótko mówiąc, nie możecie dla nas zrobi- zrobić nic lepszego niż dać lajka, dać suba i obejrzeć cały film. A propos ogłoszeń jeszcze, to fajną masz dzisiaj koszulkę.
Ty też właśnie zauważyłem.
No ja mam, mi się wydaje, że ja mam lepszą od ciebie.
Jeżeli wam się podobają, możecie kupować na naszej stronie internetowej, co oczywiście bardzo nam pomaga rozwijać ten kanał. Pokażę wam tył tej koszulki.
Jest kozak, co? Nie ma dwóch zdań.
Naprawdę będzie nam bardzo miło, jeśli kogoś zobaczymy w naszej koszulce. Jeśli jadąc motocyklem
Szczególnie na skuterze.
Brother, if you want your son high level wrestling, send him two, three years Dagestan and forget.
zobaczymy cię w naszej koszulce, masz gwarancję, że podbijemy, zbijemy pionę. Przechodzimy sobie do punktu czwartego.
Czwarty punkt!
<laughs> Czyli gość, który nigdy nie wie, którym motocyklem dzisiaj jechać. Do ostatniego momentu nie możesz się zdecydować. Podczas gdy ty ledwo ustukałeś na ten swój wymarzony motocykl, jesteś podjarany, że w ogóle możesz na niego wsiąść. Gość wybiera między pięcioma swoimi maszynami, a my nazwaliśmy go szejkiem jednośladu.
Boże, jak ja bym chciał być tym typem motocyklisty.
Ja właśnie też bym chciał być tym typem motocyklisty. Niestety nim nie jesteśmy, więc trochę o nim opowiedzmy, bo śmiem twierdzić...
Ale będziemy dogryzać, bo zazdro, bo zazdro.
Tak.
Będziemy dogryzać.
Opowiemy, ale cały czas będziemy narzekać.
Tak, cały czas.
<laughs> Jeśli wyjazd jest o ósmej rano, on jeszcze siódma trzydzieści pisze na grupie, gdzie my właściwie dzisiaj jedziemy, jaki motocykl najbardziej będzie pasował, gdzie się będziemy zatrzymywać, czy ktoś jedzie na głośnym wydechu, czy on ma wziąć ten głośniejszy motocykl, czy ten cichszy. No po prostu gość do ostatniej minuty nie wie, który ze swoich wypasionych motocykli wybrać.
Jest to ten ziomek, który jak podjeżdża w miejsce wyznaczonego spotkania, od razu mówi wam o tym, że jakie wy macie szczęście, że od razu znaleźliście motocykl, który wam pasuje.
Dokładnie tak. Jest to tak zwany kolekcjoner dylematów. Powiem wam, po czym można rozpoznać takiego delikwenta. Przy porannym tankowaniu, tuż przed wyjazdem, powie, nie no dobra, jeszcze wypijcie sobie kawę, zaczekajcie na mnie dziesięć minut, bo ja jednak jadę zmienić motocykl.
I zawsze będzie chciał, żebyście szli do najlepszej knajpy, wyciągnie najnowszego iPhone'a i będzie mówił o tym, że on nawet nie lubi iPhone'ów, ale żona namówiła go, żeby kupił iPhone'a, ponieważ ona kocha tą markę.
Taki szejk zawsze, gdy zatankujecie przy nim benzynę dziewięć pięć, będzie się dziwił i nie dowierzał, dlaczego ludzie w ogóle tankują te paliwo. Jak motocyklista może mieć motocykl, który kocha nad życie, a ładuje w niego paliwo dla biedaków, które ewidentnie mu szkodzi?
A żona zapakowała mu obiad nie w reklamówkę z Biedronki, tak jak tobie, tylko w reklamówkę z Louis Vuitton.
<laughs>
To właśnie on.
Któż z nas nie zna tego typu? Każdy z nas, ale to dosłownie każdy chociaż raz jechał w grupie z tym gościem. Mówimy tutaj o selfie riderze. Zanim zdążysz odpalić swój motocykl, on ma już odpaloną kamerkę na kasku, kamerkę na lagach, kamerkę na ogonie, ma już zapakowany w plecaku dron. No dobra, fajnie, zrobiliśmy zdjęcie, jedziemy. Nie, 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 poczekaj. Jeszcze ujęcie z krzaków, jeszcze slow motion, jeszcze nagramy krótki filmik.
Tak, a tu postawisz sobie kamerkę przy drodze, przejedziemy przez ten zakręt, po czym cofniemy specjalnie po to, żeby zabrać jego kamerkę.
Jeśli takiemu gościowi powiesz, że nagrało się bez dźwięku pod koniec waszego wyjazdu, to on zaczyna myśleć nad sensem istnienia.
Może i tak, ale powiem ci, ja uwielbiam na przykład jeździć z takimi ludźmi. Generalnie nie muszę nic robić, a mam zdjęcia z całej wyprawy. Moim zdaniem e, są to ludzie potrzebni.
Moim zdaniem też są to ludzie potrzebni i o ile na początku trochę z niego zażartowaliśmy, o tyle fajnie mieć taką osobę, bo potem jeszcze przez tydzień od tego wyjazdu albo nawet dwa tygodnie non-stop masz jakieś powiadomienia na swoich socialach. Co chwilę to komentujecie, co chwilę wracacie do tego myślami. No jest to fajne, krótko mówiąc.
Tak, nawet jak zatrzymujesz się gdzieś na postoju, weźmie na przykład kubek, położy go na jakiejś skale z jakimś fajnym widokiem i zrobi z nim zdjęcie. A wracając do tego tutaj kubka, płynnie przechodząc do tematu, do tematu, jeżeli chcielibyście wygrać ten kubek, mamy dla was pewne zadanie. Będziemy w pewnym momencie filmu umieszczać słowo klucz. Jeżeli je usłyszycie, oglądając filmik i wpiszecie to słowo klucz jako pierwsi w komentarz, dostaniecie od nas gadżet oraz wygracie upominek z R P M-u, którym w tym odcinku jest ten kubek. Patryku, czy mógłbyś nam przypomnieć dzisiejsze słowo klucz?
I zaraz zapytacie się, skąd ja mam wiedzieć, że to jest właśnie słowo klucz. Gwarantuję wam, że tak je zaakcentujemy, tak je podkreślimy, że będziecie wiedzieć, że to jest właśnie słowo klucz. W każdym filmie słowo klucz będzie w innej minucie, więc bądźcie czujni, oglądajcie nasze filmy, a na pewno upominek was nie ominie.
Także pamiętajcie, jeżeli chcecie upominek z R P M, szukajcie słowa klucz, a my już niedługo je podamy.
A punktem szóstym będzie ta jedna, jedyna dziewczyna, która zawsze jeździ w męskiej ekipie. Na całą męską ekipę jest rodzynkiem.
Czyli ty. <laughs> Rzuć tak włosami, stary.
Czyli ja.
No ja.
<laughs> A przed wami motocyklowa królowa. W każdej ekipie, absolutnie w każdej ekipie jest motocyklowa królowa.
Czemu się zrobiłeś taki czerwony, stary?
No bo poczułem się jak królowa.
Stara.
W każdej ekipie jest laska, która jeździ z najtwardszymi, najszybszymi motocyklistami i daje radę.
Jest to laska, która wybrała zamiast chodzenia na pilates, zamiast tego typu akcji, postanowiła, że kupi sobie motocykl, co było moim zdaniem najlepszą decyzją, jaką mogła podjąć. Tak.
Żaden facet nigdy nie narzeka. Jest mu głupio, że nie może za nią nadążyć. Jest mu głupio powiedzieć, że jest mu niewygodnie. Jest mu głupio powiedzieć, że przeszkadzają mu warunki pogodowe. Motywuje całą męską grupę do działania.
Jest to jedyna osoba, Która będąc w kasku, będąc w kominiarce, będzie bardzo wy- ładnie wyglądać tutaj na twarzy. Nie wiadomo czemu, ale one przeważnie nie wyglądają tak jak my w kaskach, że są jak chomik spięte, tylko jakimś cudem bardzo ładnie wyglądają.
Może pomóc rozwiązać ci problem, który masz ze swoją kobietą na przykład od tygodnia i nie wiesz, o co jej chodzi, nie możesz się domyślić, bo jak wiadomo, zawsze się trzeba tego domyślać.
A często może też stworzyć ten problem.
Tak, może stworzyć, ale może też pomóc go rozwiązać. Powie ci na przykład, a nie spojrzałeś na to z jej strony, bo wygląda to tak, tak i tak. I wrócisz do domu i masz gwarancję, że rozwiążesz problem, którego nie mogłeś rozwiązać od tygodnia. Jeśli taka królowa jest przypadkowo bardzo ładną dziewczyną, to krótko mówiąc, masz przejebane.
Motocyklistki są bardzo ładnymi dziewczynami. Nie wiem, na czym to polega, ale przeważnie tak jest.
No to powiedziałeś ty, Kama, bo ja nie wiem, bo ja nie widzę innych kobiet, ale no to powiedziałeś ty, wierzymy ci na słowo. <laughs> Ale go pogrążyłem, ale go pogrążyłem.
No sam pogrążyłeś, już ja to będę musiał wyciąć, bo ty już nigdy nie kupisz motocykla, bo jak znaczy, to znaczy, że jak wyjeżdżasz, to jest motocyklowa królowa, to znaczy, że z nią rozmawiasz, to znaczy, że pakuj się i wypierdalaj.
Tak. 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 Tak, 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 tak.
<laughs> I mamusia miała rację co do ciebie.
Tak.
<laughs> Przed wami numer siedem i śmiem twierdzić, że w każdej ekipie jest ten gość, który zawsze zabiera ze sobą żonę, który nie pojedzie na żadną wyprawę, jeśli jego żona nie pojedzie. A jak go nazwaliśmy?
Tak. Małżeński rider.
Zawsze, nawet jak w pobliżu nie ma żony, pakuje dwa kaski, pakuje dwie kurtki. Chodźcie, zjedziemy sobie troszeczkę na ten shooter, po czym on odpowie, może lepiej nie, bo moja żona za bardzo nie lubi, jak później ma piasek na swoich ubraniach.
To on, wracając z wyprawy, dowiaduje się od swojej żony, z którym kolegą powinien dalej się kolegować, a z którym powinien zakończyć znajomość.
Troszeczkę taki romantyk. Kiedy wy zatrzymacie się na tankowanie, zatrzymacie się na kawkę, on już rozkłada koc, wyjmuje koszyk, robi sobie taki mini romantyczny piknik. Plusem jazdy z takim riderem jest na pewno to, że żona dodaje troszeczkę rozsądku, nie pozwoli za bardzo szaleć całej ekipie. Natomiast minusem jest to, że jeśli ta żona zna wasze żony czy wasze kobiety, szybko możecie się wkopać. Nie warto przy niej żartować na różne tematy, nie warto poruszać niektórych tematów, bo tu nie obowiązuje zasada, że co w Vegas, to zostaje w Vegas.
Narzekać na swoje żony.
Naprawdę trzeba uważać na słowa.
Ty będziesz się cieszył, że zabrałeś swoją żonę, że zrobiłeś jej jakąś fajną wycieczkę, ale niekoniecznie koledzy, którzy jadą z tobą. I nie będziesz rozumiał dlaczego.
A gdy jakiś kumpel na takim wyjeździe, który jest singlem, odpali telefon i pokaże, jaka dziewczyna do niego pisze. Odkąd go poznałam, a znam go już dobre półtorej roku, on miał sześć dziewczyn i tylko mu te jego motocykle w głowie. Tak więc Kamil, wolałabym, żebyś się z nim nie kolegował.
To właśnie on kocha wolność, ale tylko wtedy, kiedy jego żona mu na to pozwoli.
Pośmieszkowaliśmy trochę o małżeństwie.
Więc przechodzimy do punktu numer osiem, czyli pan wszystko pasuje.
Ten gość nie narzeka. On pojedzie wszędzie, gdzie zaproponujesz. On stanie wszędzie, gdzie zaproponujesz. On zje wszystko, co zaproponujesz. To jest koleś, który cieszy się po prostu tym, że może wsiąść na motocykl i gdzieś jechać.
Jeśli macie w swojej ekipie takiego gościa, jest on prawdziwym skarbem dla całej ekipy. Żadna pogoda mu nie straszna, nieważne czy ktoś jedzie takim typem motocykla, czy takim, on pojedzie z każdym, może jechać wolno, może jechać szybko, po prostu złoto w każdej ekipie.
Pan wszystko pasuje, to po prostu przeciwieństwo małżeńskiego ridera.
Nigdy ci nie powie, że jego motocykl nie nadaje się do jazdy w terenie, czy nie nadaje się do tego, żeby zjechać w szuter, czy nie nadaje się do wyścigu na autostradzie.
Tak.
Nigdy nie usłyszysz od niego narzekania, krótko mówiąc, pozytywna jednostka.
Będziesz chciał wypić te dwa piwa więcej, przez co będziesz musiał ruszyć trochę później z rana swoją przygodę. Jemu to pasuje.
Wypije z tobą te piwka, będzie uśmiechnięty, zadowolony i jeszcze podziękuję, że mógł z tak fajną ekipą wybrać się na wyjazd.
Tak.
O tym panu moglibyśmy opowiadać w nieskończoność, ale to nie ma sensu.
Zachwalać.
Wszyscy rozumiecie, o kogo chodzi. Przed wami dzisiejsze słowo klucz.
Pamiętacie, że dzisiaj do wygrania jest ten oto kubek? Więc tak, słowo klucz na dziś. Przypominam tylko, kto pierwszy wpisze słowo klucz w komentarz, wygrywa dzisiaj ten kubek. A słowo klucz na dzisiaj brzmi:
No nie no, ty to powiedz.
różowy pudel na skuterze. Pierwsza osoba, która umieści ten komentarz w naszej sekcji komentarzu, dostanie od nas ten kubek.
Kto pierwszy, ten lepszy. Ale wracamy do numeru dziewięć, czyli do awaryjnego ridera. Każdy z was zna takiego gościa, że zanim ruszysz, zanim się zatankujesz, zanim ruszycie z tego punktu spotkania, sprawdzi naciąg łańcucha, sprawdzi styki, sprawdzi, czy akumulator mu się nie odkręcił, bo u niego to jest normalka.
Przeważnie jest to też osoba, która przy każdej okazji będzie się z tobą kłócić, że stare motocykle są o wiele lepsze od nowych motocykli.
Nawet jak jego motocykl jakimś cudem działa dobrze, to i tak na pierwszym postoju usłyszysz, że kurde Kamil, coś mi się nie podoba, coś mi dziwnie rzęzi, albo nie wiem, pstryka, albo cyka w silniku.
Na przykład na postoju przełączysz sobie przycisk, który gasi ci motocykl i o tym zapomnisz, będziesz próbował odpalić swój motocykl, on od razu powie ci cenę lawety, która dowiezie cię do domu.
I wszystkie serwisy, jakie są w okolicy, które zdążył wygooglować przed wyjazdem. trzydzieści pięć awarii w tym sezonie jeszcze nie czyni tego motocykla awaryjnym.
Stał się najlepszym przyjacielem ze swoim mechanikiem.
Plusem jazdy z takim gościem jest to, że nauczysz się przy nim sporo mechaniki.
Tak.
Wiesz, że zawsze ma przy sobie komplet kluczy i w razie jakby tobie coś się poluzowało, załatwi to zanim zdążysz zsiąść ze swojego motocykla.
To od niego usłyszysz, trzeba było zostać mechanikiem, bo tam tak naprawdę robi się dobre pieniądze. Szuka najtańszych aukcji na Allegro, kupuje jakiegoś gruza, tłumacząc sobie tym, że i tak każdy zakup motocykla to ryzyko.
Fajnie jest kupić motocykl od awaryjnego ridera, ponieważ, tak jak Kamil wcześniej wspomniał, kupił on go za trzy i pół tysiąca złotych, włożył w niego szesnaście tysięcy złotych, w końcu coś w nim pęka i praktycznie nowy motocykl sprzedaje wam <laughs> za piętnaście tysięcy. Awaryjny rider.
Awaryjny.
A przed wami numer dziesięć, czyli gość, który jest totalnie w każdej ekipie. O ile wcześniejsi goście Mówiliśmy, że mogą być w waszej ekipie, mogliście ich spotkać. Ten gość jest totalnie w każdej ekipie, czyli facet, który zawsze musi być pierwszy, zawsze musi być najszybszy, musi zrobić wszystkich na starcie, w ogóle ze świat- na światłach musi mieć zawsze pole position, musi startować pierwszy, mimo że nigdzie się nie ścigacie, on się zawsze ściga, a nazwaliśmy go Pan Adrenalina.
To typ motocyklisty, który wsiada na motocykl tylko po to, aby dać buziaka śmierci. I to prosto w czółko.
Plusem jazdy z Panem Adrenalina jest to, podciągasz swoje umiejętności jazdy, że przekraczasz kolejne granice, że zakręt, który wcześniej brałeś z prędkością siedemdziesiąt na godzinę, przy nim bierzesz z prędkością sto dwadzieścia na godzinę, nie wiesz, jakim cudem się to dzieje, ale jedziesz za nim i jakoś to zrobiłeś.
Wsiada na motocykl tylko po to, aby poczuć maksymalną ilość adrenaliny, jaką tylko się da.
Odpuszczają tylko lamusy, że nie ma takiej opcji, facet nie może odpuszczać w ogóle, to tamten gość się chyba chce z nami ścigać, przy czym ten gość nawet nie spojrzał w waszą stronę i nie chciał się ścigać. Dawaj przed te samochody, musimy mu pokazać, kto tutaj jest najszybszy.
Będzie się ścigał z każdym motocyklistą, ale absolutnie z każdym motocyklistą, którego spotka na światłach.
Jedyne opowieści pana Adrenalina, ja dojechałem nad morze w tyle i tyle. Ja Zakopiankę przejechałem w tyle i tyle. Ja z Katowic do Wrocławia przejechałem tyle i tyle. Ostatnie dziewięćdziesiąt kilometrów to już przeleciałem, bo miałem taką prędkość, że już wyrosły skrzydła i odleciałem w ogóle z tej A cztery.
Uznaje tylko jeden rodzaj motocykla. Są to superbajki, a jego absolutnym królem, z którym ma ołtarzyk, jest Hayabusa.
Dokładnie tak. Pan Adrenalina dwa razy w tygodniu chodzi do swojego psychologa, aby ten tłumaczył mu, po co w ogóle na świecie powstały inne motocykle niż motocykle sportowe. Nie rozróżnia pojemności typu pięćdziesiąt, typu sześćset czy siedemset pięćdziesiąt. Dla pana Adrenalina motocykle zaczynają się od pojemności tysiąc i od dwustu koni. Kiedy pan Adrenalina usłyszał o premierze Kawasaki H dwa R i dowiedział się, że będzie miała ona około trzystu koni mocy, pierwszy raz powiedział, że w końcu jakiś motocykl, który w miarę będzie się odpychał i którym w miarę będzie czym jechać.
To ten typ motocyklisty, który jeśli ogląda ze swoim dzieckiem MotoGP, to cały czas mu powtarza, że gdyby nie jego matka, to on teraz by tam jeździł. Był też pierwszą osobą w Polsce, która zamówiła bluzę z napisem Lubię zapier...
<laughs> Jeśli macie w swoich ekipach typy motocyklistów, których tu wymieniliśmy, piszcie w komentarzach. Ciekawi jesteśmy, czy trafiliśmy w wasze gusta, czy faktycznie tak jest. Żegnamy się z wami. Ekipa.